Cześć, dalej jesteśmy w Białymstoku, czyli w Podlaskim. Jesteśmy teraz pod pałacem w ogrodach. Są nawet drzewka cytrusowe w donicach. Świetnie wyglądają, niektóre nawet mają owoce. Tu jest owoc prawdopodobnie pomarańcza. Więc to prawdziwe drzewka cytrusowe. Jest tutaj sporo, wszystkie donice to są właśnie z obsadzonymi drzewkami cytrusowymi różnego raczej rodzaju, to nie jest jeden cytrus. Ogród wygląda super. Są fontanny. Sporo jest tych roślin, sporo jest tego ogrodu. Dużo kwiatów, szczególnie lilii. Tych drzewiastych jest bardzo dużo tych lilii. Różnego koloru. Z bukszpanu porobione niskie żywopłoty. Są też pomniki, czy posągi raczej, figurki, jakieś postaci. Sam pałac wygląda tak. Wewnątrz jeszcze nie byliśmy. Da się wejść na dziedziniec. Tędy weszliśmy tą bramą. Tam jest jakiś dalszy odcinek. Naprawdę warto było przyjechać w to miejsce.
Pałac w Białymstoku, centrum lub Białegostoku, centrum miasta. Ciężko nie trafić. Widoczny z każdej strony park przy pałacu. Więc można śmiało przyjeżdżać.